Tak,
Ze mną jest dzisiaj
thebartextube!
Elo, elo, trzy dwa zero. Tak się zaczyna mój rap. Na, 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 na. Dzisiaj gramy w C E. Na, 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 na.
X X to Bed Wars X X.
Bed Warsy. Dzisiaj gramy w Bed Warsy. Ja nie wiem, co to jest.
Pałka to
Dobra, wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest, ja wiem, co to jest. Ja nie wiem, co to jest. Ty lubię. Dobra, biorę to, idziemy. Idziemy na ludzi, idziemy najpierw na ludzi. Aha, zapomniałem, że muszę najpierw obudować łóżko. Ty zbieraj te diamenty.
już idę sobie na team.
Aha, no to idziemy. To za chwilę tam do ciebie.
Już zniszczyłem.
No, widać, że zabiłeś teama. Ja mam dopiero tak mieczyk. Dobra, lecimy tam. Leć tam do ciebie. Ja zbieram diam... Masz diamenty?
Nie.
Jeszcze raz będę zbierał diamenty. Kupię nam piecyk najpierw. Nie wiem czemu, ale piecyk.
Zniszczyłem team.
Kurde, jestem debilem.
Ej, zniszczyłem team, mają siedem H P.
A ja spadłem z mapy. Jest bardzo fajnie, że spadłem z mapy. Tu, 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 tu. Na, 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 na.
I już nie stać na Gold Armora.
Uh.
Kupuj sobie lepiej poduchy.
Aha. Nie, bo potuchy są zjebane.
To już są zjebane.
Kurwa, jest to... Y, jak, zobacz na to. I przed chwilą zginąłem.
Nie widać, co ty zrobiłeś.
O, zginąłem, masz... Ja mam to na filmie, że zginąłem. Mam koronkę, bo jestem V I P-em.
Bezpieczeństwo. Jak? Jak pilnować słuchawek?
O nie, ktoś nam zniszczył.
Zniszczyłem już typa.
Ale ktoś nas zniszczył. Ej, ktoś zginął.
Jakiś Rusek.
Aha, Rusek. Nie lubimy Rusków.
Uważaj tylko.
Wiem, bo ja... Kurde! Ej, zobacz na to.
Takie szczęście.
I, i ja, ja przez to przeszłem jakoś. To był jakiś... No nie. Dobra. Ej, mogę...
Niż i posz. Zobacz tego.
Mam kupić nam sharpness?
Tak, kup nam jakiegoś ochronę.
Czy ochronę?
Ochronę i sharpness. Nam się.
Ale nie stać mnie na to.
Mam dwa.
Ja mogę tylko kupić o, ten ochronę.
Ej, typ robi na nas fokusa, pomóż.
Dobra, pomogę ci.
Idź.
Dobra, zabijemy go. Nie, zabił cię? On ma jakieś gówno.
Nie.
Dobra, zabij. Ja, ja, zagi ja zginę. Dobra, hello.
dziesięć A P, dobra.
dziesięć H P.
Ale typ się na nas...
Ej, bierz koksy! Dawaj koksy rób.
Ale że typ na nas się ciągle fokusuje.
Dobra, ja kupuję nam koksy. Ale pierw sobie kupię zbroję. To było chamskie.
Spokojnie, mam złą zbroję.
Aha, dobra, to sobie też kupię.
Idzie.
Idzie?
Idzie.
Idzie. A wiesz, co się robi takimi nubami? Tak, potem tak, potem tak.
A, wiem, on zna, on zna, on zna.
I zabansam teraz.
On zna, on zna.
No wiem.
No, ogarniałem ten.
No wiem. Ale czy on zginął?
Nie.
Dobra, myślałem, że on zginął. Dawaj go, dawaj go, dojeżdżamy go.
Ez.
Jest!
Zniszczył się!
Ja mam sharpnessa. Ja mam jakieś gówno.
Koksy, koksy.
Bierz, rób koksy.
Ej, jeżeli zabijemy tego typa...
Co?
Jeżeli zabijemy to... Jest!
Zginęli?
Tak.
Teraz mam jeden V M, tylko to będzie trudne do wygrania. Ja kupuję dużo fireballi.
Jeżeli... Ja mam trzy.
Czyli trzy fireballe. <laughs> Bardzo dużo.
Ja też mam trzy.
Możemy zrobić bazę jakąś. Ej, bo u nas jest czterech, dobra. Myślałem, że nas jest... Yy, ile masz tego? To ja mam...
Hmm.
Jaksów.
Trzy.
Ej, to daj. Daj, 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 daj. Daj jaksy.
Sek.
Gdzie są jaksy? Dobra. Ja nakupię ochronę.
Za nie fajnie.
Ej, myślałem, że ktoś z nas idzie.
Nie wiem.
Ci niebiescy nas idą, ale nie, nie poszli.
Ej, idzie nubek, idzie nubek, idzie nubek, idzie nubek.
Z której?
Ze strony żółtych.
Dobra. Tak się to robi. Nie, dobra.
LOL, mam łuk.
Aha. Ja nakupię tego. Już mamy ochronę.
A czy ten nub nie potrafi sobie zbudować?
Ale nubek, no prawda. Ja, na, ja nam kupię koksy.
No typ to nie umie sobie skazić. Typ to nie umie skazić produkt.
Ej, chcesz koksa?
Tak.
Yy, masz w skrzyn... Masz w skrzynce dwa. Bierz to. Bierz tego koksa. Masz dwa.
Tam?
Koksy.
Dobra, masz.
Okej, mam.
Bierz to, bo to nam się przyda. Do walki z nim.
X D.
Ale ten nubek to jest nubek, dlatego to będzie... Dobra, kupię nam to. To chuj nam to, ale... Kurwa, kupię, żeby było, a chuj nie powie.
Ale czekaj, daj troszeczkę golda. Bo oni się przydają strzały.
No, tylko trzy. Bierz to, bierz to tam jest tu.
Czy tamten noob zagrał, zabrał? Nie.
Ja to zabrałem. Dobra, ja tam do tego nuba... Ej, on serio spadł!
Brach.
Na serio spadł! On spadł, ale nie mam tego.
Masz, ale mało.
Dobra, buduj, buduj, buduj.
Czekaj.
Bo musimy wziąć to gówno. Musimy to wziąć! I mnie to nie? Inter. Dobra, nuby.
Jakiś nubek myślał, że ja padnę i kupię łapkę.
Dobra, ej, ty masz tego. Ale no, daj, daj wełnę, daj wełnę, daj wełnę.
Coś to taki?
No, daj jedną.
No i dwa już.
Jeden, dobra, daj jedną.
Tak, ten chłop miał trzy staki.
Yy... Dobra, okej. Okay. Dobra, ja zbieram ten. Yy, na ten, na... Kurde, mój skill nie działa na tym.
Myślałem, że spadłeś.
No spadłem, ale na jakiś ten. Tak to. No ja spadłem, tylko... Tylko zobaczcie sobie na filmie.
Jakiś typ spadł, haha, X D.
Zobaczcie sobie na filmie. No serio tego nie wziąłem, co za... Jaki zawiedzenie.
Haha, zniszczyłem im łóżko S.
No i zginąłeś?
Nie, nie zginąłem.
Aha, bo ktoś zginął, ale nie wiem kto. Dobra, ja tam do nich idę za chwilę.
Tylko nie już sobie.
Czyli ich zabijesz sam.
Tak sobie. Drugi.
Ja zawsze nie biorę tych, tego gówna. Dobra, mam już dwanaście. A, ja już mam drugie miejsce! Ja mam drugie miejsce, ty pierwsze pewnie.
szesnaście kropka siedem.
No, a ja mam trzy kropka dziewięć. Kto ma dziewiętnaście? Kto ma dwanaście? A on przecież nic prawie nie robił, chyba.
On praktycznie nic nie robił. On, ten Frank, fu Frank, bo nie potrafi zrobić sobie normalnego niku.
No, on, on nic nie robił.
On tylko zabił jedną osobę. Nic.
On sam, on zginął.
Aha, tylko zab... A ja w ogóle nie zginąłem.
A ja zginąłem zero razy i, i zrobiłem trzynaście killów.
Ale zero killów, bo mi ty zabierałeś tam te dwa kille.
No ale na początku gry zrobiłem podjazd i zapłatwiłem na siedem hapsów. Później zrobiłem kolejny. Noob nie wiedział, co się dzieje.
Dobra. Y...
Gramy go następną.
Nie, bo y, nas razem nie będzie. Y, dobra. To jeszcze jedna runda.
Tak.
Ostatnia runda w dzisiejszym odcinku.
Ile jest? dziewiętnaście minut? Wait, to coś się... Nie, dobra. Myślałem, że to coś się stało.
No, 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 no. Łączenie z serwerem.
Jak ja mam dwieście osiemnaście tych.
Yy, dzisiaj nie wiem, czy jaki będzie odcinek.
Jak ja mam dwieście osiemnaście kluczy.
Dzisiaj będzie tak.
Mogę po prostu nie kolejna.
A ile masz?
dwieście osiemnaście.
Ja mam sto czterdzieści osiem kluczy. Bo ja w ogóle na nic nie wydaję.
Tak samo, jak mi się wydaje.
No bo mi się nie chce na nic.
O, jakiś typ, który normalnie buduje, a nie jak ten typ, który...
Który no nie umie grać?
Tak, myśli, że będzie... Myśli, że dostanie coś za darmo i myśli, że będzie coś okej.
Ej.
Popatrz, jaką normalną... Jak ja by to spróbował kilka minut.
Dobra.
Popatrz, kto tak robi bazę? Kto tak robi bazę?
Kto?
O tak.
Co to jest? Ten, ten?
On...
Ten gościu?
Tak. Tak, on robi jakąś kostkę.
To jest jakaś kostka. To jest gówna, nie kostka. To jest jakieś gówno. Wiesz, ja mogę drewnem to obudować?
A on pewnie to będzie niszczyć.
Ja to będę niszczył, bo kurde, wiesz dlaczego? Bo ja mogę to drewnem. No co za debil!
Ej, robię...
Najgorszy. O, brawo.
Pomogłem ci.
No, dzięki. No, no co za debil! No on to niszczy! No debil, no debil! Ty debilu jebany. Hejtujcie go. De hejtujcie go. Hejtujcie go. Ma, ma. Hejtujcie go. Y, y, hejtujcie go. On mnie denerwuje. Ja też będę się z niego śmiał.
<laughs>
No. O, o.
Nie.
Wyszedł, czy co?
Nie. Boże, nubie, kogo to interesuje?
No. To za nubek, dobra. Macie hejty na niego.
Trzymaj miecz. Ej, trzymaj miecz.
Czemu?
Jakiś typ dał. Jakiś typ dał nam.
O, dawaj. Dobra, jednak go nie hejtujcie. Dobra.
Aha, no dobra. Chciałem go sprankować, ale już jest okej. Jolo. Idę na ziemię.
Ale możecie pisać, czy on jest nubem.
Ez.
No bo trochę jest nubem. On nawet...
Ej, poszedł na środek, wiesz co od razu?
To.
Derki.
Dobra, ja tam idę.
<laughs> Jaki, jaki ja niszczę zielony.
Kurde, ej, bo idzie do nas ten debil. Właśnie o tym mówię.
Pa, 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 pa.
Wiem.
Widzę go.
Wiem, wiem, widziałem. Musimy razem chodzić. Ale nie, dawaj go, dawaj go, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. No nie, emerald!
Jezu, czemu ja jestem...
Ej, ja mam dwa em... Ej, a ja mam dwa emeraldy. X D. No nie, zabierasz mi... O, nie wziąłeś tego. Mam cztery emeraldy.
Czekaj, ja zrobiłem sobie.
Ej, ej, bo tu jest przy mnie niebieskie em- emeraldy! Pomóż.
A on tak ucieka już.
Aha, bo on ma mało H P, no bo on jest nubem. Kurde, co za nubek. Nie, dawaj to. <laughs> Ja mam pięć y, tych emeraldów.
Myślicie, co będzie?
Sobie kupię za chwilę zbroję.
Wrzuciłem jednego. Max to znów z Rosji.
Aha.
Idziesz tam? Czy to? Nie tamten.
Dobra, ja mam bardzo mało wełny.
Jakiś nubek mi przyszedł z dupy, ale tak zginął.
X D D, co za nub. Dobra. Ja już sobie mogę kupić zbroję.
Czemu ja tak niszczę ich?
Dobra, kupuję sobie zbroję. Kupuję zbroję za...
Puf.
Ja kup...
Jak, ej, czemu jak tak na ezie robię te wragi?
A nie wiem. No nie, co ja zrobiłem? Zdaję sobie sprawę, co ja zrobiłem.
No jakiś nub, on nie potrafi normalnie, tylko oni przychodzą z dupy, bo...
Wiesz, ja prawie spadłem z mapy? A zobacz, jaką już mam fajną zbroję.
Ej, a wiesz co oni robią? Oni jedynie przychodzą, wiesz co? Z dupy, bo nie umiem normalnie.
Masz mieczek.
Robię od razu. Idę z drewnianym.
Nie chcę tego miecza, bo ja, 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 już, ja już jestem taki dobry. Bo już mam diamentową tą.
Idzie, idzie do nas czerwony Max, ten Rosji.
Aha, czyli noob.
Tak.
No co za noob mi dał ten debil, no debil. Ale nubek buduje się i co on myśli? Jak ktoś się nie umie budować. Ale noob na maksa. Dobra, tak się. Dobra, ja to tak to zrobię.
On tak, on tak.
To stary, to, to, moment,
Dostał! Spadł, spadł. Widziałeś, czy spadł?
Nie, ale lub mnie zadarł z, z tyłu, ponieważ nie, bo nie potrafią normalnie. Tylko z tyłu.
Pomocy koks. Nie mam koksa. Ale mi będzie pomocny ten koks. O, muszę sobie kupić koksa. Bo ja mam bardzo mało szum.
No Boże, Max to jest taki nubek, to jest griefer dodatkowo.
Aha.
To on jest grieferem.
No. Mam sobie muszę kupić ten.
O, już kupiłam pierwszy.
Właśnie. O kurde, co za nubek. Kup, zrób to.
Mhm.
Bo ja tego nie mogę, bo ja nie mam bloków.
A ja mam.
To jest easy. Ej, pomocy na środku!
Idę.
Pomocy, bo mnie zabiją. Obydwoje. Bo dostałeś... Dobra, dobra, zabiję, zabiję. Ile on miał tego gówna?
Typ zabrał. Ej, idą, idą, idą. Uważaj. Uciekaj lepiej.
No ja uciekam. Bo ja muszę. Bo ja wiesz, ile mam cho... Mam dziesięć H P. Kościół.
Ja zginąłem, ale ma tam tam trzy.
Aha, to już mogłem tam do niego lecieć, ale... Serio? Serio? Chciałem się zostać? Dobra, ja kupuję sobie to i to. I trochę bloków, bo mam bardzo mało bloków. Czyli w ogóle.
Boże, dwa na jeden, jak ma to wygrać? Nuby nie umieją grać nie pojedynkę. Taka jest praca o tych nowych graczach. Boją się wszystkiego, grają na łuki. Niektórzy.
Ja nie gram, ja nie gram na łuki. Jak ktoś ma łuk, no to ja gram na łuki. Ale tak często to ja nie gram na łuki.
Ja też. O, idzie nasz nubek Max.
Ja gram bardziej... Gdzie do nas?
Nie, ale zginął już nubek Max.
No bo jest nubem.
No, spadł, bo się zesrał.
Bo się zesrał, to wow. Bardzo się dobrze się zesrał, bo jest pół. Bo jest... Dobra, idzie, idziemy ich podjechać, mnie to chuj obchodzi. Tych nubów najgorszych, których teraz znam.
Jak oni mają?
Dobra, nuby.
Endstone, ja mogę ich zniszczyć, ja mam łuk. Ja mam łuk, ja mam łuk, ja mam ten, kilof.
Kurde. No to dawaj. Dobra, chodź. Idziesz? Dobra.
Idę, idę.
Zrobię teraz takiego speedruna, jakby chciałam zrobić. Dobra, masz. Nóż. Nub, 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 nub. Ja ich podjeżdżam, jeżdżam.
Jest! Zrobiłeś mi fraga.
Jak ja ci...
Zrobiłeś fraga.
Aha, ja, dobra. Dobrze, ty mi zrobisz. Czy ty mi ukradłeś fraga? Ale łóżko to ty mi ukradłeś.
Nie, ty.
Bo ja, wiesz, ja mogę to sam zniszczyć. Bo miałem fireballa i... O, teraz nuby zginęły. O, i teraz nuby nie mają łóżka. Brawo. Jej. Dawaj ich, dawaj ich. Dojeżdżamy ich. Dawaj. O. Tu jednego, tutaj jednego.
Rip, rip.
Dawaj go.
Tam jest drugi, idzie do nas drugi.
Dobra, co za nuby. <clears throat> Podjechałem go, chyba. Nie, dobra, zginie. Zginie. Zginął?
Zginął.
Dobra.
I teraz tamten jest ten kamper. Może być u nas, może być u nas.
Ale dobra, i tak <clears throat> i tak oni za chwilę przegrają.
Boże, nubek tam będzie gdzieś kampić.
No co za nuby.
Będą kampić na nas, bo nie umią grać.
No, to prawda. To prawda.
Gdzie on, gdzie, gdzie go widzę?
<clears throat> Ja za chwilę sobie kupię łuk po mnie. Dawaj to gówno.
No Boże! O, Wojciech Kucner? The fuck? Wojciech Kucner. Nazwisko Kucner. No. Bo, no Boże, jakiś noob, który nie wie, co to znaczy.
O, mon. Atak wroga, atakow, atakuj wroga.
Ale on ma to w dupie, tylko będzie robił montować.
Dobra.
O, jest u zielo, jest u żółtych.
Obroń łóżko, obroń łóżko.
Jest u żółtych.
Ej, ja wiem, gdzie on jest. U, u żółtych.
No, ja to, ja to zauważyłem.
Ja, ja tak się patrzę. Ej, on tam jest.
X D, no nubek, ej, on, on jest nubkiem, on kampi.
Jest jeszcze o żółtych. Jest, jest, jest. Ale zobacz na to, co ja robię.
On jest tam na górze.
Wiem. Bo co ja teraz zrobię.
O, to jest dobre, jaki dobry podjazd.
O, ty nubie najgorszy.
Będzie na nas kampił. Nie wiemy, że on jest tutaj.
Ej, dobra, on jest tam. On jest na wieży. Kurde, ja tam nie wejdę.
Myśli, że on będzie kam kampić na nas.
<clears throat> A to zobacz, co ja zrobię. Dobra, nubek. Niech tamty nuby teraz zginie. O, hello.
Jak ja nie zrobiłem żadnego damage'a?
Aha, on tam był. On tam jest, a ja tego się nie skapnąłem, jak zawsze.
Ja skapnąłem już.
Ja pierdzielę, już myślę. Ej, czemu ja nie dostałem żadnego damage'a, jak spadłem?
Czemu on nie zwolnił, jak ja miałem cały czas?
Ale nubek z niego.
On, on tylko tam będzie kamper. Hejtujcie go.
Taki styl to jest naprawdę.
Pokażę wam.
To jest katorga.
Hejtujcie tego. Tego I.
Rosjan. On jest z Rosji.
X. X, X.
I lecę im sra.
Dawaj, lecimy tam do nich. Dawaj. No, wejdź. Kurde, już myślałem, że, że spadnę.
No Boże, jaki nubek, można to zdetonować fireballami.
Ale on nie wie, co ja jeszcze teraz zrobię. Kurde, nie mam wełny. Jeszcze nie mam wełny. A nie, tak mam. A jednak mam. Dobra, dobra. Ja, ja...
Ej, idzie do nas, idzie do nas.
Kur...
Ej, idzie do nas.
Kurde, on mnie prawie zabił.
Idzie do nas. Ja, ja idę zginąć, bo idzie do nas ze strony.
Dobra.
Ze strony ty. Idę sobie na te. Diaks, bo on tam jest.
Ale on teraz nie będzie mógł wejść. Dobra, dobra. Dobra, idę tam do niego, idę. Dobra, ryzykuję, widzowie.
Spokojnie.
Idę tam do niego. Jestem za nim! Jestem praktycznie. Zobacz, widzisz mnie? Widzisz mnie? A on mnie nie widzi.
Tak.
Bo jest dubem.
I on poleciał? Na niewidce jest?
Nie ma go.
Na niewidce jest.
O kurwa. O, ja wiem, gdzie on jest.
On jest na niewidce.
On jest tutaj, pode mną.
X D Nubek nie widzi. Nubek nie wie, że ja go widzę na niewidcy. I on myśli, że nie widzi, że nie widać siekiery.
Jaki pierd... Jaki noob! Dobra, to będzie koniec odcinka.
No.
Życzę wam miłego dnia. Elo, elo, trzy, dwa, zero. Tak się zaczyna mój pierdołek. Dobra, to bye bye, motherfucking shit.